Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbierzemy sobą, sobie nową legendarną postać Kit. E, jak widzicie, mamy już tutaj dostępną, w sumie możemy sobie ją tutaj e, odebrać za kredyty, za trzy tysiące osiemset kredytów i ja dzisiaj to zrobię. Dostałem w sumie tutaj, można powiedzieć, e, od Supercella e, dokładnie taką ilość, także zaraz sobie to e, odbierzemy. Też mamy nowego pasa, w ogóle dajcie znać, jak wam się podoba, czy, e, czy będziecie kupować sobie właśnie ten e, Brawl Pass. W ogóle tutaj mamy e, dwa poziomy, że tak powiem, więc dajcie znać, e, który wy wybierzecie i czy w ogóle kupujecie. E, na początku zostawcie łapę w górę, suba na kanale, a ja już przechodzę, myślę, że do odbierania tej nowej postaci, bo nie ma co tutaj e, przedłużać, tylko najpierw sobie jeszcze odbierzemy te pięćset punktów, e, to może chociaż trochę tą postać e, ulepszymy, chociaż golda mam nie za dużo, no ale dobra, nieważne. Przechodzimy sobie tutaj i tutaj na dole mamy trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt cztery kredyty. E, Zostało oczywiście to przeliczone z tych chromatycznych, także e, fajnie, że udało mi się tutaj, powiedzmy, zebrać na tą nową postać i mamy ją e, od razu, także co, ja klikam odbierz. Tutaj wszystko leci do, okej, brakuje szesnastu, spoko, no i teraz e, nie będę za trzy gemy, tylko po prostu odbiorę sobie z którejś e, tutaj e, postaci dodatkowe kredyty. Więc przechodzimy sobie do Meg. E, Tutaj, okej, tutaj nie mamy e, tych kredytów, ale okej, odbierzmy sobie te nagrody. Musimy znaleźć inną postać. Myślałem, że tutaj mam, ale na pewno w jakiejś postaci w Tiku będzie. E, zobaczmy. W Tiku też nie ma, ale poodbieramy. Od razu poodbieram tutaj jak mogę. E, to może trochę tą postać e, ulepszę. Czekajcie, Grom. Czy w Gromie będzie? Nie ma, są punkty, wiecie co? Ja sobie na razie tutaj e, posprawdzam, ale na pewno będę miał... E, może tu? Bo tutaj mamy... Okej, tutaj mamy nawet siedemdziesiąt pięć, także nawet e, niedużo, powiedzmy, stracę. Dobra, także mamy siedemdziesiąt pięć kredytów, e, Kit odebrany, no i mamy nową postać, Kit, legendarny dziesięć na dziesięć, także spoko. Dobra, więc odbieramy, klikamy sobie do dzieła. Dobra, tutaj jeszcze jakieś punkty w księżycową sławę poszły, odbieramy od razu to. E, I co? I może na początku trochę ulepszę to, e, tą postać. Mam tysiąc sześćset golda, dużo nie będzie, ale coś tam może e, się uda ulepszyć. Dobra, mamy, zobaczymy w ogóle, który tutaj poziom się uda zrobić. Okej, już się nie uda zrobić, który mamy? Siódmy. No, spoko, można powiedzieć, że jest ok. Co my tu w sklepie mamy? Oferta, poziom w górę, dobra. W sumie spoko by było kupić, ale wiecie co, na razie tutaj e, nie będę kupował, chociaż no, trzy koła golda. Dobra, wiecie co, na razie sobie odpuszczę. Na razie zobaczymy, co my tu mamy za misję i co by tutaj porobić, bo na pewno trzeba zagrać sobie tą postacią. E, także bierzemy sobie tą postać i bierzemy sobie oczywiście solo. Zrobimy sobie od razu dzienne misje, myślę, że spoko. E, także co, lecimy. Prawie pięćdziesiąt, ile tam? siedem chyba tysięcy, czy sześć mam teraz? Nawet nie wiem, ile mam e, pucharów, ale chyba pięćdziesiąt siedem prawie. Dobra, lecimy. No mapka nie za fajna w sumie na tą postać, no ale to jest wiadomo, tu jest e, niski poziom, także Zobaczymy, powinno się udać wygrać. Pierwszy raz w ogóle gram tutaj tą postacią. E, zobaczymy w ogóle, jak to wyjdzie. Okej, ult się ładuje sam, może sobie dojedziemy tego Rico. E, tylko że on już tutaj dostaje od Piperki. Okej, nawet udało się bez ulta, ja sobie to zbiorę i może na tą Piper skoczę. Ona, ajajaj, dobra, teraz. Okej, udało się, jakiś tutaj damage idzie. Dobra, i dobijamy, mamy y, kolejną postać ubitą. Dobra, wpadamy tutaj, ubijamy. W sumie sami się wybili nawet. E, dobra, zbieramy kolejnego Cubesa, dziewięć mamy. Jeszcze trzy postacie, w sumie dwie, oprócz mnie. E, tylko no trzeba sobie chyba poczekać, gdzie oni są, bo tak szukać ich to średnio. Na pewno sobie dojedziemy kogoś. Okej, już mamy wielkie starcie. Dobra, dalej szukamy. Nie wiem w sumie, gdzie on może być. No mapka jeszcze spora, no tutaj jedna postać została. Yy, a nie chcę wy... Okej, dobra, po tej stronie był. Tutaj sobie Poco stoi, także go od razu dojeżdżamy. Okej, uda się, jeszcze zultujemy, dobra. Udało się ultem go ubić. Mamy tutaj wygraną pierwszą grę, plus dziesięć pucharów, a w sumie to plus piętnaście, bo oczywiście mamy tutaj zwycięską passę, także klikamy play again i lecimy sobie jeszcze, yy, zagramy sobie dwie gierki, żeby dorobić właśnie tego questa. Yy, myślę, że powinno pójść dosyć szybko, więc yy, spoko, dobra. Kolejna gierka, no tutaj też nie powinno być ciężko, od razu lecimy, może tą yy, Penny dojedziemy, ale na razie sobie zbierzemy tutaj tego Power Cubesa, dobra, jeszcze raz, ok, i teraz lecimy. Przecież tutaj widzę walka, dobra, a Penny została ubita, ale tego Barleya sobie ubijemy. Okej, dobra, udało się, wyleczę się i od razu podjeżdżam tą Nitę, chociaż czekajcie, sobie zbiorę może najpierw ee, tutaj tego Cubesa. I teraz mamy podjazd z auto-aima, okej, udało się. I teraz dobijamy po prostu atakiem, także spoko. Szkoda, że nie można tutaj yy, przetestować tego skakania na swoich yy, teammateów, ale to sobie raczej darujemy. Na razie po prostu chcę sobie zrobić tutaj tego e, questa. Dobra, zbieramy ile par cubesów tutaj dla mnie. Dobra, i jeszcze znowu mamy tutaj dwóch e, przeciwników. Ciekawe, czy znowu się ktoś tam wybije. Okej, tutaj jest ktoś. Skoczymy w ciemno. Ajajaj, niestety nie trafiłem, ale dobra, ubijemy i tak. I tutaj mamy Asha, którego od razu do, doskakujemy do niego i ubijamy. Dobra, druga gierka wygrana, no szybko to idzie, spoko. Wychodzimy sobie, kolejne tutaj w ogóle. Okej, tutaj się robi i tutaj mamy jakieś, żeby obrażenia robić. No ale spoko, na razie skupimy, skupię się na tych dwóch yy, tutaj questach, czyli wygrać jeszcze jedną gierkę muszę, także od razu klikamy zagraj ponownie. Dobra, tym razem się respimy na dole, jednego Power Cubesa mam przed sobą, także od razu go yy, tutaj będę niszczył. Tego Stu na przykład, bo tutaj jakoś tak do mnie idzie.
Okej, tylko żeby on mnie nie dojechał, ale no. Tutaj poziom nie za wysoki, raczej to są boty nawet. E, także udało się go porobić. Zbieramy tutaj trzeciego Power Cubesa. Chester na środku, okej. Ja też już sobie tutaj w środek tego Primo raczej nie będę dojeżdżał i lecę już tutaj e, w środek. Skoczymy na Broka, no i ubijamy go już sobie na spokojnie. Okej, jeszcze tu misiek był. Znowu zostało dwóch. Oj, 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 ten poleciał. Dobra, doskakujemy do niego od razu. Okej, jeszcze raz. Okej, mamy go. I teraz tutaj został Lu, tylko żeby mnie nie porobił. Wiecie co, dla pewności ja się tutaj trochę wyleczę. Yy, Okej, i teraz dojeżdżamy go jeszcze, ultujemy. No i dobra, mamy wygraną gierkę. Chociaż jeszcze tutaj trzeba było go dobić zwykłym atakiem. Mamy wygraną gierkę, mamy yy, questa zrobionego, wychodzimy sobie. I zobaczmy, ile tutaj. Okej, jeszcze star drop, spoko. Także klikamy, no niestety pięćdziesiąt monet, czterdzieści pięć pucharków już padło, także szybko. Yy, odbierzemy sobie, myślę, te nagrody tutaj, które są w tym pasie. Golda sobie na pewno odbierzemy i mogę, że w sumie ulepszę trochę yy, jeszcze tego, tą postać, okej. Mamy ósmy level, no dobra, ósmy level już trochę lepiej. Odbieramy jeszcze te dwa star dropy, zobaczmy, czy będzie jakiś legendarny na odcinku. Mamy epicki, ale zobaczmy, co tu będzie. sto punktów mocy, dobra. I mamy jeszcze jeden tutaj e, star drop, a tutaj będzie niestety tylko rzadki, także lipa trochę, ale sto podwajacza, także myślę, że ok nawet. Także myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy wy macie kita, czy udało wam się go odblokować teraz, czy może wcześniej sobie kupiliście. E, także dajcie znać, zostawcie łapę w górę, suba na kanale. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!